Jak się pan czuje w Cracovii? Czy zmiana klubu była dobrym rozwiązaniem?
A na pewno to jakieś nowe wyzwania, tak jak sobie na początku zakładałem. Na pewno nie żałuję, bo, bo jest nowy trener, jakieś nowe spojrzenie, nowe doświadczenia, więc na taką analizę, czy to był dobry, czy niedobry krok, pewnie przyjdzie czas troszkę później, ale na razie jestem zadowolony.
Ale Cracovia z kolei nie jest zbyt wysoko w tabeli, chyba nie na to pan liczył.
No to jest, mówię, osiem kolejek, jeszcze się wiele może wydarzyć w lidze, nie ma co na razie patrzeć na tabelę, tylko trzeba zacząć lepiej grać.
A nie żal patrzeć na Jagiellonię Białystok, która jest dużo wyżej w tabeli?
Nie tak dużo, bo tylko jedno miejsce, mają chyba jeden punkt więcej. Na pewno jak się patrzy na tą atmosferę na trybunach i, i, i ten fajny klimat w Białymstoku, no to, to człowiek czasem żałuje, żałuje, że, że tam nie gra, ale mówię, w Krakowie jest bardzo fajnie i tego kroku na pewno nie żałuję.
Różnie się mówiło o pana odejściu z Jagiellonii. Były głosy, że, że Jagiellonia nie sprzedałaby pana za takie pieniądze do żadnego innego klubu. Z kolei słyszało się też, że część kibiców Jagiellonii żałowała po prostu, że pan odszedł. Co pan o tym sądzi?
To znaczy, ja nie wiem, jakie tam Jagiellonia dostała, powiedzmy, za mnie pieniądze, bo w prasie się pojawiają różne informacje, nie zawsze zgodne z prawdą. Kibice na pewno jedni żałują, inni się cieszą, to, to jest normalna kolej rzeczy.
Mhm. Jest pan jednym z najlepiej wykształconych piłkarzy w Cracovii, bo rozpoczął pan studia. Jak to jest z tym studiowaniem dokładnie?
To znaczy, no, jeszcze nie jestem wykształcony, bo to dopiero drugi, trzeci rok, także no, staram się w wolnym czasie poświęcać troszkę czasu na naukę. Jakoś, jakoś do tej pory się udawało, mam nadzieję, że w Krakowie będzie tak samo.
Trener Stefan Majewski zaczął pana wystawiać na lewej pomocy. Czy nie był to dla pana szok albo może przeskok, przejście z obrony do drugiej linii?
Wcześniej grywałem w niższych ligach w pomocy, więc szok to na pewno nie był. No, to była jakaś, jakaś, mówię, nowa pozycja, nie, nie zawsze wszystko wyglądało tak, jak ja bym sobie tego życzył, ale e, troszkę czasu jak, jak minie i się przyzwyczaję do tego, to myślę, że i w pomocy też czasem będę mógł w razie jakiejś kontuzji kolegów występować.
Pana kolega z Cracovii Piotr Polczak jest już powoływany do reprezentacji Polski. Czy pan również ma ambicje reprezentacyjne?
Mam marzenia reprezentacyjne, o ambicjach to na razie nie ma co mówić, bo wiadomo, że my jesteśmy na przedostatnim miejscu w tabeli. Ja też na pewno nie gram na miarę oczekiwań jak do tej pory, więc na razie to trzeba <laughs> odłożyć między bajki takie powołanie dla mnie.
Dziękuję bardzo.